Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Ja już właśnie skończyłam śledziki. Tak. Wiem, że to tak teraz trochę tak dziwnie wygląda, ale te śledziki muszą z powrotem wylądować w słoiku. O, bo zdjęcia y, musiałam zrobić, ale one były, to samo będzie. O, to co tu jest, widzicie?
Mhm.
Zakręcony słoik. Tak, i ben, na, e, ich zrobiłam dwa, dlatego że te śledzie takie w occie to u nas schodzą e, najwięcej po prostu.
Mhm. One się fajnie przegryzą.
Tak, i tutaj jest przepis taki, że tu jest jednak delikatna ta cebulka. E, ja nie lubię, jak cebula taka surowa stoi długo w słoiku. Tak, dzisiaj, dzisiaj bym zrobiła, jutro bym jeszcze zjadła, a później raczej, raczej nie. A w occie właśnie im dłużej stoi, tym bardziej nam smakuje. No jednak z octem. A i, i już wam mówię. Zaraz poczekaj, poczekajcie. E, pokaż tutaj, co tu jest.
To, to.
Pamiętacie, co robiłam?
Mhm.
Śliwki. Tu jest ocet ten. Jak robiłam śliwki zlany. Słuchajcie, do śledzi w occie teraz to jak znalazł. Widzicie te śliweczki tutaj?
Mhm.
E, śliweczki są zasypane cukrem, więc oczywiście zamiast cukru, co dodałam do słoika? Tutaj właśnie ten cukier skrystalizowany, taki octowo-śliwkowy.
No.
Mówię Wam ekstra, ekstra, naprawdę. Wyko- ja wykorzystuję ten ocet y, też, bo to już jest tam, to była mała butelka, tu mam tą.
Mhm.
Wykorzystuję do surówek, do wszystkiego praktycznie. Teraz nawet do barszczyku czerwonego też wykorzystam ten ocet właśnie śliwkowy, bo będzie, no bo jest po prostu pyszny. Pyszny, bardziej delikatny. Dobra, tutaj mam zalewę jeszcze, o, oczywiście.
No.
Różowiutka. I tu nie ma tych buraków.
Mhm.
To jest bez buraczków.
A piszecie też, że Bartoś nawet jak się nie odzywa, to wam się podoba, nie? Ja powiem wam tak z tym Bartosiem.
Patrz, wycyrklowałam, że akurat
Bartoś nawet jak wstanie w nocy...
muszą pęcherzyki powietrza wyjść.
Mhm.
No mów, mów, ja to tu zakręcę.
Bartoś jak wstanie w nocy, to on jest tak zakapućkany, ale nawet jak taki idzie zaspany, gdzieś się potknie, przewróci, to wiecie, gdzie pierwsze co udaje swoje kroki? Do miski.
<laughs> Tak, nawet...
Jeszcze nie miauczy, nie nic, taki za, zakałapućkany, ale pierwsze co to staje przy misce i tak aż odtaje, nie? Parę minut i trzecia, czwarta, zależy.
No. O. I w zimne... Poczekaj, tu jest ładnie, może będzie widać. I w zimne miejsce.
W tamtą stronę idź, bo tu telefon, o, bo telefon łapie przodem, widzisz?
Tam? Tam? Dobra.
O.
O. I takie śledziki będą u mnie na, na Wigilię.
Mhm.
I na święta, i na Wigilię. Śledziki zamknięte i idą do, do lodówki. Tylko zaraz.
I cieszyliście się, że był Maja i Bartosz, że wczoraj cała rodzina.
Tak.
No przecież tu jest, a, a.
No. I jedna z was się pytała, co z tą z promocją z Lidla, że jak jest powyżej, bo było do trzech kilo, że jak jest powyżej trzech, to mi też policzyło po, po starej, po tej cenie po dwadzieścia złotych, tak?
Mhm. No, po promocyjnej.
dziewiętnaście. Ja ci, kochana, pokażę swój paragon, bo ja już w końcu nie wiem. A że na paragonie mam tylko te śledzie, e, śledzie, tego karpia. Zobacz sobie tutaj. Ja to specjalnie zatrzymasz. O, tak, żeby... Czekaj, może tu nawet będzie lepiej widać.
Mhm.
O, specjalnie zatrzymamy, patrzcie. I są, to są cztery opakowania karpia. I każdy ma minus. Minus osiem złotych, minus siedem, minus siedem, minus pięć.
Mhm.
Jak ty policzyłeś, to tu jest trzy kilo i dziesięć deko.
I jedenaście i prawie dwanaście deko.
I prawie dwanaście deko. Więc ja już nie wiem, jeżeli masz ochotę, to po prostu musisz sobie z tego zliczyć, bo mi się zdaje, że mi policzyło za wszystko.
No normalnie, no.
Ale no, a bo bez, tutaj jak dalej pójdziemy, tak, to okazuje się, że bez promocji cena była za kilo, za dziesięć, no za kilogram pięćdziesiąt pięć złotych, a z kuponem było po dwadzieścia złotych.
Mhm. Mhm.
Więc ja kupiłam po te, tak, no.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Mhm.
O, także ja kupiłam właśnie, w sumie miałam odjęte, zaoszczędziłam dwadzieścia osiem złotych.
Mhm.
Bo wzięłam, tak, ja sobie tak mniej więcej liczyłam w sklepie, co nie, żeby to mi wyszło trzy kilogramy. Wyszło mi trzy kilogramy i jedenaście deko.
dwanaście.
dwanaście deko. No, dobra. I ja zaraz idę z Fruśką na dwór. Bo trzeba iść, tak? Tak, kochana.
No, szykujemy się do kolacji.
Tak. I posta- Tak.
Mój zakup z Biedronki, bo był tani. Mówię, a kupię. Ale etykiety nie przeczytałem.
Przyznał się, przyznał się, że sam to włożył do koszyka.
No.
Pasztet mazowiecki.
Mhm.
Słuchajcie, ja to otworzyłam, bo mówię, spróbujemy. Trochę spróbowaliście, widzicie, tu spróbowaliśmy.
Pachnie nie najgorzej, nie można się doczepić. Ale smak jest okropny. A skład? Już Wam powiem, co mój mąż włożył. Mój mąż włożył wodę, bo na pierwszym y, miejscu jest woda. Podroby wieprzowe i wołowe dwadzieścia pięć procent. W tym jest wątroba, płuca, nerki, tłuszcz wieprzowy, skórki wieprzowe, mięso oddzielone mechanicznie wieprzowe, mięso wieprzowe siedem procent. Kasza manna, błonnik sojowy, <laughs> błonnik pszenny, cebula, glukoza, substancje zagęszczające E czterysta piętnaście, E czterysta siedem A, przyprawy, ekstrakt przypraw, stabilizatory E czterysta pięćdziesiąt, E czterysta pięćdziesiąt jeden, przeciwutleniacz E trzysta szesnaście. Zawartość sur-, y, surowców wieprzowo-wołowych sześćdziesiąt dwa procent. Także te czterdzieści procent to nie wiem, co to jest. Chyba nie mam zielonego pojęcia. I powiem Wam, że ja to spróbowałam, ale ja od razu powiedziałam, że ja tego jeść nie będę.
Ja też. No, no niestety, tego nie da się jeść.
To się, słuchaj, my bynajmniej tego drugi raz nie kupimy, tego się nie da jeść.
Mhm.
To jest tak, jak ja to spróbowałam, to mi to smakowało jak taki, chociaż to nie stało w lodówce, jak taki e, przy, mm, zamrożony łój.
Mhm.
Co nie? Coś takiego, taki paskudztwo.
Paskudztwo.
Trudno, ja nawet, nawet nie chcę tego słoika, bo ja nie będę tego myć, to niestety ląduje w śmietniku, więcej razy tego nie kupimy. Ja będę jeść to, znaczy nie, no ty zjesz, dzisiaj na, na kolację będziesz miał. O, patrz, jakie kanapeczki ci zrobię.
Mhm.
Dołożę ci trochę papryki.
O, i tu mam dla mnie, o.
No, i będziesz miał ładne kanapeczki. I od razu wam spróbuję, bo w końcu muszę, bo muszę tą szynkę przekroić i muszę ją połowę zamrozić. Za, wezmę w tym, yy, woreczku te, to, co takie te, te, yy, co powietrze odpompowuje. Yy, ona kosztowała pięćdziesiąt złotych. Ale zapach ekstra.
To jest z Intermarché szynka.
Tak.
Oni sami wędzą. Oni tam mają wędzarnię. W sklepie.
Oni sami.
A i ładnie wygląda.
Tak wygląda jak ta moja, co ja gotowałam.
Mhm.
No powiedz, że nie.
No, piękna.
No. I ładnie pachnie. A tak jak mówiłam, ja wezmę ten, a ten drugi zaraz odessam powietrze i próżniowo zapakuję i ona próżniowo pójdzie do zamrażarki i w święta się...
To jedną kanapeczkę on miał, tak? Z szyneczką.
No je... Nie, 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 ty jesz swój pasztet.
Aha.
Pasztecik swój jesz, co żeś wziął.
Jedynie co wiecie, co nie lubię?
Tych liści.
Tych liści, no one mi tak psują smak szynki, jak są takie poprzyklejane, no normalnie nie mogę. Nie wiem dlaczego. Jak jest, same liście lubię, ale tu uważam, że wtedy jest po prostu za dużo. Ten zaraz kawałek się odessa powietrze, zaraz schowam, a ten zrobię, weźmiemy na kanapeczki, ale ładnie pachnie. I spróbujemy, już Wam mówię, jak w Intermarché. Proszę, dam Ci spróbować chociaż, żebyś...
To jest szynka.
Mhm. Bardzo dobra.
Mhm.
Soczysta. O, nie wiem, czy to widać.
Mhm.
Soczysta. Ale powiem Wam, że moja szynka, co robiłam, to ona by wyschła. Ta raczej Artek nie wyschnie.
Mhm. Bo ona jest naszykiwana na pewno.
Ona zrobi się śliska, ale nie wyschnie.
Mhm.
Takie, takie jest moje zdanie. Takie są bardzo smaczne. Nie można powiedzieć, że, że jest niesmaczne. No i to widać, że to jest kawałek mięsa, tak?
Mhm.
Mm. A to zaraz idę. Także.
No, a my uwielbiamy te papryki.
Mhm. Papryczki nadziewane serem, tylko my kupujemy na wagę, bo wychodzi taniej. Także jakie gdzieś tam macie Intermarché i są takie szyneczki, to to czekaj.
Oni w ogóle kiełbaski mają fajne.
Szynka wędzona królewska. To naprawdę można sobie kupić. I tak jak mówiłam, ja kupiłam to, ale ja to podzielę na pół, także będziemy mieli to zostawię.
No. Nie wiem, co się stało, bo mieli kiedyś pieprzową pyszną, nie?
No i nie ma.
Nie ma. Od jakiegoś czasu nie ma w ogóle pieprzowej.
Nie ma.
Ale jest o pieprznik jadalny.
Pieprz.
<laughs>
<laughs> Tak. I to by było na tyle, co nie?
No, dzisiaj tyle.
Ja zaraz kanapki nam trochę zrobię. To zaraz wyciągam ten i... I to by było na dzisiaj na tyle.
No, także dziękujemy za wszystkie komentarze, subskrypcje, łapki.
Tak.
Będziemy się z wami żegnać, także do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.